Wszystkich miłośników szachów. Zobaczymy dzisiaj partię pewnego Amerykanina, który z zawodu i z wykształcenia był prawnikiem, natomiast z zamiłowania był najlepszym chyba szachistą drugiej połowy dziewiętnastego wieku. Paul Morphy, bo oczywiście o nim mowa, gra w tej partii białymi, rozpoczyna od E cztery, natomiast jego przeciwnicy, tak tak, było ich dwóch, hrabia Isouard i książę Brunszwiku, odpowiadają ruchem E pięć. Jeszcze pragnę zaznaczyć, że partia ta słynna, bardzo znany przykład, prawdopodobnie widzieliście ją już kiedyś, była rozegrana w Operze Paryskiej w tysiąc osiemset pięćdziesiątym ósmym roku. Ruszamy. Skoczek F trzy, D sześć, mamy tutaj obronę Philidora. Nie będziemy wgłębiać się w teorię debiutową, bo nie jest to aż tak bardzo istotne. Tutaj Paul Morphy, który był mistrzem gry figurowej, zaczyna stwarzać pierwsze groźby. Pierwszą groźbą jest zabicie piona na F siedem. Jeżeli czarne zagrałyby jakiś inny głupi ruch, no powiedzmy coś takiego, to oczywiście grozi mat w jednym ruchu. Ale oczywiście czarne wszystko widzą doskonale i grają skoczkiem na pole F sześć, przesłaniając możliwość dobrania się do pionka na F jeden. No więc białe grają hetmanem na B trzy i tutaj stwarzają podwójną groźbę. Pierwszą groźbą jest zbicie na F siedem, a z drugą groźbą jest zbicie na B siedem z późniejszym ewentualnym wzięciem wieży na A osiem. Czarne grają hetman na E siedem. Bardzo sprytny ruch, ponieważ gdyby teraz wziąć hetmanem na B siedem, zabiorę może myszkę, to idzie hetman B cztery szach i wymuszona wymiana hetmanów. Oczywiście w tej pozycji, no przykładowy jakiś wariant, w tej pozycji czarne zostają bez pionka, natomiast nie ma tragedii. Inaczej dzieje się po ruchu na przykład goniec bije na F siedem, ponieważ w tym momencie hetman zostaje odciągnięty i wieża na A osiem już pada, ponieważ nie ma wtrąconego szacha na polu B cztery hetmanem. No natomiast w, w tej pozycji mm, trzeba przyznać, że białe oddały gońca, także nie będzie im łatwo realizować tylko przewagę. Partia jeszcze na pewno toczyłaby się bardzo długo. Paul Morphy zdecydował się na całkowicie inny ruch, zagrał gońcem na G pięć. Przy okazji wyprowadzając figurę i przy okazji wiążąc skoczka, dość silnego skoczka czarnych. Czarne odpowiada-, odpowiadają na C sześć, bronią groźby bicia na B siedem, ponieważ hetman już teraz broni tego pionka. Białe wyprowadzają kolejną figurkę i kończą, można powiedzieć, że została im tylko roszada do zrobienia, aby zakończyć rozwój. To jest bardzo ważny element, bardzo ważne miejsce, bardzo ważny punkt tej, tej partii, ponieważ wystarczy spojrzeć na to, ile figurek mają rozwinięte białe, a ile mają rozwinięte czarne. Proszę spojrzeć na to, że figury czarnych, wieża, goniec, druga wieża, skoczek, są Tymczasem mają, mają wprowadzonego tylko skoczka i hetmana, który na nieudolnym miejscu w dodatku stoi. Tymczasem białe wprowadzone wszystkie figury lekkie, dobrze stojącego hetmana, który no, kontroluje, który stoi na bardzo ważnym, bardzo takim wpływowym miejscu na szachownicy. No i został im jeden ruch do robiąc długą roszadę, dodatkowo zobaczmy, co nastąpiło w partii. Czarne świadome zagrożenia zagrały na B pięć. Zagrożenia związanego oczywiście z tym gońcem, który napiera na punkt F siedem. No i chciały go zrzucić gdzieś, czy to na D trzy, czy to na E dwa. Ale to, co zrobił w tej partii Paul Morphy, grający białymi, na pewno wprowadziło przeciwników w zakłopotanie. Paul Morphy zagrał w tym miejscu skoczek bije na B pięć. Idzie do przodu, nie cofa swoich figurek. Na pewno bardzo agresywny zamysł, bardzo ofensywny. Po odbiciu na B pięć czarne grają skoczkiem na pole D siedem, przesłaniają króla. Ale teraz proszę spojrzeć na to, że dwa gońce białych pięknie wiążą oba skoczki czarnych. I teraz tak naprawdę czarne ma czarny ma wyprowadzone trzy figurki, ale żadna z nich nie może grać. Nie może grać z uwagi na skoczka związanego z hetmanem i drugiego skoczka związanego z królem, na którego trzeba teraz białym wywierać po prostu nacisk. No więc robią one długą roszadę. Po pierwsze chowają króla, po drugie wywierają nacisk na słabego skoczka związanego skoczka na D siedem. Jednocześnie wieża na D osiem w jakiś sposób broni, natomiast tutaj Paul Morphy bardzo szybko znajduje piękne posunięcie, wieża bije na D siedem. Usuwa obrońcę, jakim jest skoczek. Po odbiciu wieżą, oczywiście żadne inne odbicie tutaj nie ma sensu, odbicie hetmanem spotyka się z jego stratą, skoczkiem to samo, skoczek jest związany, także tylko odbicie wieżą wchodzi tutaj w grę. I białe teraz dołączają drugą wieżę do ataku. Biorąc pod uwagę, że ta wieża jest związana, nie będzie ona mogła nigdzie odstąpić. Czarne już chyba z rozpaczy grają hetmanem na pole E sześć. Dlaczego z rozpaczy? No chyba przeciwnicy nie sądzili, że taki gracz klasy Paula Morphy'ego może zdecydować się na wymianę hetmanów w takiej pozycji. No, znajduję tutaj ruch goniec bije na D siedem, skoczek bije na D siedem. Oczywiście najlepszą kontynuacją jest hetman bije na D siedem, natomiast po zbiciu i zbiciu tak naprawdę czarne nie mają co grać, nie mają wystarczającej rekompensaty za utraconego hetmana.
Tak więc po zbiciu na D siedem odbijają na D siedem skoczkiem. No i tutaj proponuję na chwilę zatrzymać wideo i znaleźć mata w dwóch ruchach, bo tyle właśnie jeszcze potrwa ta partia. Paul Morphy oczywiście bardzo szybko znalazł hetman na B osiem szach. Kapitalne odciągnięcie skoczka, który przesłania, linii, li, przesłania linię wieży, która może wskoczyć tutaj obok króla na ostatnią linię i dać mata. Skoczek bije na B osiem i wieża na D osiem mat. Ta partia idealnie obrazuje charakter i styl gry Paula Morphy'ego. Był on mistrzem ataku figurowego. Proszę tutaj zobaczyć, zwrócić uwagę na pionki białych. Tylko dwa pionki wykonały ruchy. Pierwszy ruch E cztery i tutaj po takiej sekwencji drugi ruch D cztery, czyli w trzecim ruchu konkretnie białe zakończyły swoją grę pionkami i doszły do pięknej matowej kombinacji, w której przy, w tej, patrząc na tę pozycję widzimy, że wszystkie oprócz tych dwóch, e, które poszły do przodu na początku, e, wszystkie pionki stoją na swoich pozycjach. E, to też pokazuje tą dynamikę gry, to, że Paul Morphy grał bardzo szybko i w tej partii udowadnia, że przewaga w rozwoju jest tak naprawdę decydująca, nie patrząc na żadne straty materialne, ponieważ tutaj wystarczy policzyć materiał. No teraz ma wieżę i gońca, natomiast przeciwnik ma wieżę, gońca, hetmana i skoczka, czyli hetman i skoczek przewagi, które tak naprawdę stoją i biernie przyglądają się temu, co robią bierki przeciwnika. Warto zauważyć, że Paul Morphy skończył jako człowiek z postępującą chorobą psychiczną. Spowodowały to oczywiście nie tylko szachy, też kłopoty w jego drugiej pasji, ponieważ chciał być prawnikiem, całe życie do tego dążył, zdobył wykształcenie prawnicze. Natomiast po, już po tym, jak odbył taką podróż szachową, można powiedzieć, po Europie, kiedy wrócił do siebie, do Stanów, tam do Nowego Orleanu, założył kancelarię prawniczą, natomiast no, miał taką łatkę szachisty przyklejoną cały czas, która nie pozwalała mu zrobić kariery w prawie. Po drugie, miał różne problemy polityczne, które, jak widać, nawet w dziewiętnastym wieku dotyczyły największych szachistów. Dziękuję Wam serdecznie za to, że dotarliście do końca. Zapraszam do oglądania następnych filmów.